Dzień dobry, dzieciaki. Myślę, że podobnie jak ja nie możecie się już doczekać kolejnej części przygód Fenka. Dzisiaj zamierzam Wam przeczytać książeczkę pod tytułem Sprzątam po zabawie. Na pewno nie lubicie sprzątać. Ja też, kiedy byłam dzieckiem, nie znosiłam sprzątania. Wydawało mi się takie trudne i takie nudne. Dziś, kiedy już jestem dorosła, a nawet bardzo dorosła, wiem, że to sprzątanie jest nam potrzebne, żeby móc odnaleźć różne rzeczy. Ale Fenek jest dzieckiem i tak jak większość przedszkolaków nie lubi sprzątać. Posłuchajmy teraz naszej opowieści. Od kilku tygodni Fenek jest już przedszkolakiem. Na początku ciężko znosił rozstania z rodzicami i zdarzało mu się płakać. Teraz jednak bardzo, ale to bardzo lubi czas spędzony w przedszkolu. Tym bardziej, że w jednej grupie jest ze swoim najlepszym przyjacielem kotkiem Maxem. Wszystkie dzieci muszą się najpierw przyzwyczaić do pobytu w przedszkolu, a potem okazuje się, że to jest bardzo przyjemny i fajny czas. Bo każdego dnia w przedszkolu jest ciekawie i wesoło. Coś dzisiaj jednak jest inaczej. Wiele dzieci jest zdenerwowanych i smutnych. Gdzie jest bębenek, woła żabka Ala. Gdzie podziało się czerwone autko, śwista Karol, szuka wszędzie, nawet pod stolikami. No nie, nigdzie nie mogę znaleźć niebieskiej kredki. Fenek ma bardzo smutną minę, bo niebieska kredka jest mu niezbędna do narysowania radiowozu policyjnego. Niedźwiadek Leon, któremu brakuje jednego elementu do układanki, jest również smutny. Szukał już wszędzie, teraz usiadł w kątku i zaczyna płakać. Gdzie się podziały zabawki? Dlaczego dzieci nie mogą ich znaleźć? Przypomnijmy sobie, czego szukała żabka Ala?
A czego świstak Leon, Karol szukał nawet pod stolikami? Co było potrzebne Fenkowi do narysowania samochodu policyjnego? A czego nie mógł znaleźć? A czego szukał niedźwiadek Leon? Teraz widzicie na obrazku jednego elementu i jak sądzę, że jest to świnka. Pani nauczycielka Panda przygląda się uważnie wszystkim dzieciom i ich poszukiwaniom. Halo, zapraszam wszystkich na dywan, woła po chwili. Usiądźcie w kole. Chciałabym z wami porozmawiać. W kilka sekund dzieci zajmują miejsca. Już nauczyły się, że jak pani zaprasza, trzeba siedzieć w kole. Ciekawe, co takiego chce nam powiedzieć pani Panda. Może wie, gdzie zapodziały się zabawki? Może je ktoś ukradł? W głowie Fenka pojawiają się coraz nowe i nowe pomysły. Widzę, że macie spory kłopot ze znalezieniem zabawek, kredek, instrumentów, mówi spokojnie pani Panda. Wydaje mi się, że wiem, dlaczego tak jest. Oczy dzieci robią się teraz naprawdę duże i wszystkie są zwrócone na panią. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Fenek od razu wyrywa się z pytaniem. Powoli, powoli, Fenku, zaraz wam wszystko wyjaśnię, odpowiada pani. Czy pamiętacie, jak uczyłam was, że zawsze po skończonej zabawie należy odkładać zabawki na miejsce? Pyta. Dzieci twierdząco kiwają głowami. No właśnie, kontynuuje pani Panda. Wczoraj jednak wszyscy o tym zapomnieliście. Przed pójściem do domu nie odłożyliście zabawek na swoje miejsca. Położyliście je byle gdzie albo wręcz rzuciliście na podłogę. Dzieci powoli zaczynają wszystko rozumieć. I to dlatego dzisiaj nie możemy ich znaleźć. Fenek niemal krzyknął. Pani Panda pokiwała głową na znak, że Fenek miał rację. Pamiętacie, o czym zapomniały przedszkolaki? Wczoraj co miały zrobić przed pójściem do domu?
Więc co mamy zrobić, żeby odnaleźć nasze zabawki? Kotek Max jak najszybciej chciałby znaleźć jakieś rozwiązanie. Nie może się już doczekać, kiedy pobawi się helikopterem, którego szuka od samego rana. Pani Panda uśmiecha się. Znam jeden taki sposób, mówi po chwili, ale będzie wymagał od was sporo wysiłku. Czy jesteście na to gotowi? Pyta. W sali rozlega się głośne tak, tak! Ciekawe, co to za sposób. Dobrze, w takim razie musicie dokładnie przejrzeć wszystkie półeczki, skrzynki, pudełka, zajrzeć pod stoliki i krzesełka, a nawet pod dywan, tłumaczy pani. A kiedy już znajdziecie zabawki, to najważniejsze jest, by odłożyć je na miejsce. Nie zaczynać się bawić, tylko najpierw odkładamy je na miejsce. Wtedy nikt z was nie będzie miał kłopotu z ich znalezieniem, gdy przyjdzie mu ochota się bawić, wyjaśnia pani Panda. Dzieci w mgnieniu oka zabierają się do pracy. O, znalazłem czerwone autko! Jejku, niebieska kredka była pod dywanem. Co chwilę rozlegają się uradowane głosy przedszkolaków. Dzieci tak wytrwale pracowały, że po krótkim czasie wszystkie zabawki wróciły na swoje miejsca. Kredki znalazły się w kubeczku na zielonej półce, bębenek w szufladzie z instrumentami, a czerwone auto w dużym plastikowym pudełku stojącym pod ścianą. Teraz już nikt nie będzie miał kłopotu z odnalezieniem zabawek. Pani Panda chodzi po sali, wszystkiemu się przygląda, a na jej twarzy pojawia się piękny uśmiech. Jest bardzo dumna ze swoich przedszkolaków. Ale to jeszcze nie koniec. Bo pani Panda mówi: mam jeszcze pewien pomysł, który pomoże nam w utrzymaniu porządku w sali, mówi nauczycielka. Jaki? Jaki? Proszę powiedzieć. Fenek jak zwykle wszystko chce wiedzieć od razu. Każdego dnia inna osoba będzie odpowiedzialna za porządek w naszej sali. Co wy na to? Pyta pani. Przedszkolakom bardzo się podoba ten pomysł.
Dobrze, w takim razie naszym pierwszym odpowiedzialnym zostanie. Pani Panda patrzy po buziach dzieci i w końcu mówi: Fenek. Hurra! Woła chłopiec, który bardzo na to liczył. Czy ktoś z was mu pomoże? Pani z uśmiechem zwraca się do pozostałych dzieci, a w górze znajduje się całe mnóstwo rączek i każdy chce pomóc. Przedszkolaki nauczyły się dziś czego? Jak myślicie, czego się dzisiaj nauczyły przedszkolaki? Właśnie, że porządek jest bardzo ważny. Że porządek pozwala nam niczego nie pogubić i szybko przystępować do następnych zadań. W naszym przedszkolu także dzieci muszą sprzątać. Sprzątają po każdej swobodnej zabawie, zanim przystąpią do zajęć w kole, zanim pójdą na spacer. Sprzątają także przed posiłkami, przed zajęciami z rytmiki i zajęciami z angielskiego. I wszystkie dzieci są przyzwyczajone do tego, że kilka razy dziennie, co jakiś czas robi się porządek, bo wtedy wszystkie zabawki wracają na swoje miejsce i nie ma takiej możliwości, żeby dzieci rozdeptały jakiś klocek, wywróciły się o zabawkę, która leży na podłodze. W domu dzieci także muszą pamiętać o sprzątaniu i rodzice również o tym, żeby dzieci sprzątały, bo przecież w dorosłym życiu jest to bardzo ważna umiejętność. To już na dzisiaj tyle. Nie zapomnijcie zadzwonić do kogo? Do babci i dziadka, bo oni bardzo mocno was kochają i tęsknią za wami niesamowicie. A jeszcze jedno, opowiedzcie im, jaka dzisiaj była opowieść o Fenku. To na dzisiaj tyle. Do usłyszenia, a może do zobaczenia. Pa, pa, dzieciaki!